Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, ja dzisiaj jestem w trakcie przesadzania. Mam tutaj liatry kłosowe oraz naparstnice. Kilka tych naparstnic mam. Liatry co prawda będą mi potrzebne tylko dwie. Nie wiem, czy wszystkie naparstnice, ale zobaczcie, co sobie wymyśliłam. Mamy taki stary kosz, który <laughs> tam już jest lekko pęknięty. Te sznurki pozdejmuję, jak już zapakuję go do pełna ziemią. I tutaj wsadzę właśnie te dwie liatry i naparstnice. One jak zakwitną, będą po prostu boskie. On sobie tutaj będzie stał w różku, nie będzie go widać. Wyłożyłam go mm, takim grubym workiem foliowym na spód. Z racji tego, że nie mam keramzytu, a tutaj musi być jakiś drenaż, wysypałam warstwę piasku. Później jest wysypana ziemia uniwersalna, wymieszana z tym piaskiem, to jest ta druga warstwa i na koniec jest sama ziemia uniwersalna. Tutaj jeszcze dosypię, bo nie wiem, czy to widać, jest po prostu jej jeszcze trochę mało, więc ją dosypię i wsadzę kwiatuszki. Będzie pięknie. Zaraz zobaczycie, jak pięknie. Zobaczcie, to jest pierwsza liatra kłosowa. Ja ją wyhodowałam w tym roku z cebulki. Wszystkie hodowałam z cebulek. Zobaczcie, jak się pięknie ukorzeniła. Dlatego już czas na najwyższy, żeby z tak małej doniczki jak ta ją po prostu przesadzić do czegoś fajniejszego. Także liatra idzie pierwsza. O, piękny dołek dla liatry. Pyk. O, o, jest liatra. Już w koszyczku. Hopsa. Teraz czas na naparstnicę. O, tutaj są... Ła! Jedna z nich. Jeszcze dzisiaj mi spadły i wywinęły orła do góry nogami. Powiem Wam dobrze, że się nie <laughs> połamały w całości, że tak powiem, bo byłoby mi naprawdę bardzo <laughs> przykro z tego powodu. A dodatkowo nie uwierzycie, nadal nie znalazłam swojego statywu do telefonu. Zobaczcie, wszystkie liatry, które miałam zamiar posadzić i naparstnice już w koszu. I zobaczcie, chwilowo jest bałagan, ale pięknie się prezentują. A tutaj zobaczcie liatry, które sadziłam z cebulek. Zobaczcie, jak się pięknie ukorzeniły. Muszę je wsadzić i do, albo do większej doniczki, albo już do ziemi. Także idę szukać miejsca. Zobaczcie, przy okazji znalazłam jeszcze jeden taki plastikowy koszyk, który malowałam w zeszłe lato i posadziłam w nim jeszcze liatry i naparstnice. Teraz muszę je tylko podlać i będzie fajnie. Będą sobie tu rosły, będzie im tu dobrze.